Witam, z tej strony Maxim jeden dziewięć osiem zero. Dzisiaj z cyklu piętnastominutówek pokażę Wam BioShocka dwa. Eee, co dziwne, seria jest bardzo dobra. Ja jakoś ominąłem tą serię, w sensie nie dostała mi się żadna z tych gier w rękę. Teraz ją mam dzięki uprzejmości Hypnoxa pożyczoną, także będę w nią grał też po raz pierwszy. Grałem kiedyś w demko z jedynki, bardzo mi się podobało. Zagrajmy tutaj na poziomie medium. Dobra, to nam się tutaj wczytuje. Z tego, co gdzieś tam czytałem, dwójka jest troszkę gorsza od jedynki. Zobaczymy, jak to ogólnie wygląda. Ja, tak jak mówię, będę musiał nadrobić tą zaległość i sobie załatwić i jedynkę, i dwójkę swoją, żeby ją całą przejść. No, podczas tutaj wczytywania, które dość trochę tutaj trwa, mamy możliwość przejrzenia wskazówek, przerzucania sobie ich. Ok. Zobaczmy te demko, o co tutaj chodzi. Stuk puk.
Look, Daddy, it's you. Let's go out to play, Daddy.
Ja tutaj jeszcze na wstępie powiem, że e, gra po włożeniu od, instaluje nam się i instaluje się dość długo, także jeżeli macie ten tytuł, to włączając go, nie wiem, zrób jak tam wcinacie obiad czy coś w tym stylu, żeby nie tracić czasu, bo to się dość trochę instaluje. Także zainstalujcie sobie ją, jak robicie coś w domu.
Angels, Daddy. This way.
No i ładny foot stamp.
I robimy kuku. Jest klimatycznie, jest fajnie. No i dostaliśmy jakąś bombką.
There we are. He's perfectly safe now. This is not your daughter. Do you understand? Her name is Eleanor, and she is mine. Now, kneel, please. Remove your helmet.
Dobra, ja tutaj może skipnę te demko, żeby nie tracić czasu na gameplay. Ale widzicie, jest klimatycznie, jest to fajnie zrobione. Tutaj właśnie dużo ludzi chwali tą serię BioShock ze względu właśnie na fabułę. Że jest to właśnie taki F P S z dużą dozą klimatu i, i fajną fabułą. Dobra. No mamy tutaj prosty. Lewym analogiem chodzimy, prawym się rozglądamy. Tutaj mamy zmianę chyba tego ostrza, tego wiertła. Torujemy sobie drogę. L trzy kucamy, ok. Zobaczmy, co tu jeszcze jest pod selectem. Pod selectem mamy mapkę. Także jak widzicie, jest to rozbudowany tytuł. Nie jest to taki stricte F P S nastawione tylko i wyłącznie na strzelanie. Graficznie jest fajnie, ale bez rewelacji, jeżeli chodzi o tutaj te tekstury. Ale nadrabiają tutaj takie różne efekty. O, ktoś tutaj kuku zrobił. I panu doktorowi zrobiliśmy drugie kuku. Możemy tutaj przeszukać postać, zebrać luty. I patrzymy, co tutaj się dalej dzieje. Wstawka. Dobra, wzięliśmy jakiś potion w cudzysłowiu.
I tak jak widzicie, coś tutaj się z nami dzieje. <clears throat> Mamy wielkiego elektryka w rękach.
Daddy was sleeping for such a long time, and Eleanor has missed you. Find her and you'll be all better.
No widzicie, jest fajnie. L dwa tutaj używamy tej mocy. O, coś tu nas z tyłu tłucze. Tym piorunem możemy na chwilę wstrzymywać sobie ataki wroga, czyli taki stun. Możemy użyć apteczki. Dobra, patrzmy, co tutaj jest dalej. Otwiera nam się tutaj to akwarium w cudzysłowie.
Blast a signal. You who are bringing this dead city to life, listen. My name, it is Tenenbaum.
Możemy przewiercić, widzicie tutaj, zrobić kuku szybie.
I know who you are, and I am in much need of your help. Please, find me in the Atlantic Express train station.
Zużywamy tutaj dla tego wiertła paliwo, z tego co widzę. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest na dole jeszcze. Czy tu coś znajdziemy? Okej. <clears throat> Ogólnie jest klimatycznie, jest fajnie. Musimy znaleźć paliwo do tego naszego wiertła. Tutaj mimo tych średniej jakości tekstur, to tutaj widzę, że tu się dużo dzieje, dużo się rusza rzeczy. Dużo mamy efektów, jeżeli chodzi o ekran, gdzieś tam jakaś woda. Tu mamy Vita Chambers.
Poglądamy sobie tu tutaj. Dobra, zeskoczmy na dół. Strzałka tak nietypowo nas tutaj prowadzi. Także przemierzamy tutaj ten świat. No, mamy puste te wiertło, dlatego będziemy musieli tutaj sobie poradzić typowo mele.
With a message for the people.
Zbieramy kasiurę i inne dropy.
Think of me not as leader, but as mother to the Rapture family.
Dobra, zmieniliśmy te nasze odnóże i robimy kuku. Pozbierajmy tutaj te dropy. Jak widzicie, może tutaj na początku nie ma akcji, ale to się rozkręci. Tutaj raczej mamy takie stricte wprowadzenie w sterowanie i ogólnie w świat tutaj tej gry. Ale mnie się podoba, bo nie jest to stricte taki jakiś głupi slasher, choć takie też są fajne, gdzie można sobie ostro postrzelać. Dobra, wracamy.
Widzicie, przedmiotów jest bardzo dużo do zbierania. Jak pogracie, obczajcie co z czym. I no mamy następne demko.
Big sister doesn't want you playing with me.
Pan Wielkie Oko. Postaramy poradzić sobie tutaj z nim. No gość już ma trochę więcej energii. I dzieje się. Dostaliśmy tutaj klepę. I zaraz padniemy. Dlatego mogę zrozumieć tutaj te średniej jakości tekstury, bo tu naprawdę się dużo dzieje z tym ekranem. Uciekł. Okej. To mamy czas, żeby tutaj sobie pozbierać tą apteczkę.
Doctor Sophia Lyle with a message for the people. Remember, Big Sister is always watching. To steal Adam is to steal from the Rapture family. Your family.
Diane insisted that we spend a weekend at the adults, and already I find myself seeking a respite from my vacation.
No i odczytujemy tutaj jakieś dane dziennikowe.
She deems it necessary to chide me for working. The words dissolve.
Dobra, gameplay się kończy, także trzymajcie się, na razie, hej, jak możecie oceniajcie, komentujcie, na razie.
I founded Rapture to be free.